Dzień dobry Państwu. Jesteśmy dzisiaj z przedświąteczną wizytą w Żuromińskim Domu Pogrzebowym Państwa Budka. Nazywam się Dariusz Dutkiewicz, jestem dyrektorem Instytutu Branży Pogrzebowej i Cmentarnej i chcielibyśmy tutaj jakby zapytać Państwa, jesteście potentatem na tutaj rynku usług pogrzebowych. Jak w ogóle zaczęła się Wasza historia z branżą pogrzebową? Od kiedy prowadzicie firmę? Jak to w ogóle wyglądało?
Przede wszystkim, panie dyrektorze, chciałbym bardzo serdecznie pana powitać, że pan dyrektor znalazł trochę czasu, przyjechał do nas i nas wyróżnił, że przeprowadza z nami ten wywiad. Bardzo panu dyrektorowi dziękuję. Przy okazji chciałem przedstawić tutaj moją żonę Anię, mojego syna Kamila i mojego syna Kubę. Panie dyrektorze, jeśli chodzi o naszą branżę, to wyglądało to w ten sposób, że w latach 70. mój teść produkował trumny na terenie Żuromina. Wiadomo, że kiedyś nie było zakładów pogrzebowych, ludzie jeszcze przyjeżdżali po te trumny wozami, kupowali i indywidualnie sobie robili pogrzeby, obsługiwali sami pogrzeby swoich najbliższych zmarłych. Później, po kilkudziesięciu latach, zakład prowadziła moja świętej pamięci teściowa. Ona miała kwiaciarnię i sprzedawała trumny. Po jakimś czasie, a dokładnie w 1997 roku, ja przychodząc tutaj do mojej żony, zostałem trochę nawet namówiony przez swoją teściową, żeby taką firmę przejąć i poprowadzić. Miałem co prawda, panie dyrektorze, trochę różne na początku, różne, mieszane uczucia co do zawodu. Nie wiedziałem, czy sobie poradzę, ale po pewnym czasie zgodziłem się i przejąłem ten zakład pogrzebowy w 1997 roku.
Czyli to już 25 lat.
Tak, panie dyrektorze, to już tak czas tak szybko biegnie, że to już jest 25 lat. Od tamtego czasu początki, wiadomo, nie były łatwe, chociaż ogólnie nie ma co narzekać. Zaczynaliśmy od dwóch samochodów, mieliśmy samochód Karawan Polonez, wtedy jeszcze bardzo popularny na rynku polskim. Mieliśmy samochód typu Nysa, to jeszcze taki, panie dyrektorze, z czasów komunistycznych, można by powiedzieć. Ale i powoli, powoli, małymi krokami zaczynaliśmy tą firmę rozkręcać.
W pewnym momencie narodziła się myśl, żeby wybudować dom pogrzebowy. Był taki czas, że żeśmy dzierżawili budynki, później udało się nam to zrealizować. Wybudowaliśmy pierwszy dom pogrzebowy.
Teraz chyba jest ich już trochę więcej.
Panie dyrektorze, w tej chwili posiadamy tych domów pogrzebowych 5. I nie ukrywam, że bardzo się z tego cieszę, ponieważ jest to dla mnie wygoda, dla mojej pracy, ale także samo i dla ludzi jest bardzo wygodnie. I nie wyobrażam sobie dzisiaj przy prowadzeniu działalności pogrzebowej mieć jeden dom pogrzebowy. U nas na naszym rynku pogrzebowym odbywają się różańce. Ludzie przychodzą wieczorami na uroczystości różańcowe. Jak jest kilka domów pogrzebowych, to wtedy jeden różaniec jest w jednym domu, drugi jest w drugim, trzeci w trzecim. Nie ma czegoś takiego, że różaniec się kończy, ludzie muszą szybko wychodzić z kaplicy, bo już jest następny. U nas możemy się tym pochwalić, że mamy ten komfort, że ludzie jak przyjdą na różaniec, o której chcą, mogą sobie wyjść. Nikt ich nie popędza, że trzeba wychodzić. Ale głównie z tego względu, że powstała taka inwestycja w liczbie 5 domów pogrzebowych. I właśnie to jest, z tego jesteśmy, panie dyrektorze, na dzień dzisiejszy, obserwując inne zakłady, bardzo dumni. Tak samo sobie bardzo, bardzo cenimy, panie dyrektorze, to, że nasi pracownicy są tutaj zatrudnieni na umowę o pracę. Nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej. Słychać różnie, nie wiem, czy to jest prawda. Niektórzy mówią, że w ogóle nie zatrudniają ludzi, że płacą od pogrzebu, że zbierają ludzi do tych uroczystości. A u nas jest tak, że
Wszystko jest zgodnie z prawem, tak?
tak jest. Staramy się, żeby było zawsze.
Całkowicie profesjonalnie i tak jak trzeba, tak?
Tak, panie dyrektorze, tak można to powiedzieć.
Okej. Powiedzieć. Czy w związku z prowadzoną działalnością tutaj państwo albo pan spotyka się z jakimś rodzajem nieprzychylności z czyjejś strony?
Tak, panie dyrektorze, od samego początku naszej działalności, czyli mojej działalności, spotykam się, że ktoś próbował i do dnia dzisiejszego próbuje zdyskredytować mnie i mój zakład bardzo prostymi metodami. Mówiąc i powtarzając cały czas, że ja nie jestem z Żuromina, nie jestem tutaj urodzony. I z tego powodu nie powinni ludzie korzystać z moich usług, chociaż mam tak naprawdę moim zdaniem bardzo rozwinięty zakład pogrzebowy. Ja tak naprawdę pochodzę, nie pochodzę z Żuromina, ale mieszkam już tak tutaj ponad 26 lat i uważam się już dzisiaj, że tak naprawdę zapuściłem tu korzenie i To bardzo dobrze się tutaj czuję w tym mieście. Jest mi tutaj bardzo dobrze. Czuję się tak naprawdę, że jestem tym żromianinem.
Założył pan tu chyba również rodzinę, prawda?
Założyłem tutaj, panie dyrektorze, rodzinę. Właśnie tak jak chcę powiedzieć, że moja małżonka pochodzi z Żuromina, mój syn, jeden i drugi, można powiedzieć, że to są rodowici żrominiacy, ponieważ się tu urodzili. I najgorsze właśnie to jest w tym wszystkim to, że takie powtarzanie, powtarzanie przez te wszystkie lata, bo ja to słyszę praktycznie cały czas, że
Ktoś próbuje jakby robić panu z tego zarzut, tak?
tak, komuś bardzo na tym zależy, żeby używać argumentu takiego i żeby używać takiego argumentu, że ja nie jestem z Żuromina i nie powinno się przychodzić tutaj, korzystać z usług pogrzebowych tylko dlatego, że ja nie jestem, tak, że nie urodziłem się tutaj właśnie w Żurominie.
Nie urodziłem się w Żurominie. Okej.
Z tego powodu, panie dyrektorze, nie powiem, że jest mi niekiedy trochę przykro.
Państwa praca jest rodzajem służby, jest pracą trudną, tak? Bo spotykacie się i pomagacie ludziom w najtrudniejszych momentach ich życia, kiedy odchodzą ich osoby bliskie. Proszę mi powiedzieć, jakie w tej pracy napotykacie Państwo problemy?
Panie dyrektorze, tak, tutaj pan dyrektor ma rację, zadając to pytanie. Nasza praca jest taka, że wykonujemy ją całodobowo. Spotykamy się z niekiedy bardzo tragicznymi zdarzeniami śmierci osób zmarłych, młodych ludzi. Sami to niekiedy przeżywamy. Niekiedy jest też tak, że ludzie w tym wszystkim może trochę nawet nas nie doceniają. Później po pogrzebie, jak już zobaczą, jak to wszystko się odbywa, jak to jest realizowane, ile to nakładu naszego potrzeba, no wtedy są często bardzo wdzięczni i wtedy widzimy takie, że ocieplenie,
Zrozumienie jakby tego, co Państwo robicie.
tak, zrozumienie naszej właśnie tutaj działalności związanej z zakładem pogrzebowym.
Wtedy jakby widzą konieczność i potrzebę takiej działalności i tego, że jesteście Państwo potrzebni właśnie w tych trudnych chwilach, żeby im w tych chwilach pomóc, tak?
Tak, panie dyrektorze, bardzo często ludzie nawet używają takich sformułowań, że dobrze, że w tej chwili są te zakłady pogrzebowe, nie tak jak było kiedyś, trzeba było, nie było gdzie trzymać ciała, ciało stało w domu, trzeba było zbierać ludzi, żeby ci ludzie wynieśli. Teraz jest firma pogrzebowa wyspecjalizowana, jeżeli jest jeszcze, tym bardziej, jeżeli jest bardzo dobrą firmą, to sobie ze wszystkim bez problemu poradzi. I to właśnie tak to wygląda, ta nasza praca.
No, generalnie musimy iść w stronę profesjonalizmu i cały czas pracować w celu podniesienia jakości usług, żeby po prostu te usługi były jak najlepsze dla ludzi, tak?
A tak jest, zgadzam się z panem dyrektorem, dokładnie tak jest.
Państwa praca nie jest pracą łatwą, tak?
Z doświadczenia, jakie my mamy jako instytut, wiemy też, że często jakby bywa tak, że wiele osób jest nieprzychylnych dla Państwa. Że zdarza się na przykład, że próbują Państwa dyskredytować albo wręcz zniszczyć firmę. Czy w Państwa przypadku tego typu zdarzenia, działania też miały miejsce?
Tak, panie dyrektorze, i to były niekiedy bardzo tragiczne zdarzenia, bardzo poważne. Panie dyrektorze, dwukrotnie wrzucono nam tutaj do biura butelkę z benzyną. Za drugim razem wybuchł pożar. Przyjechała straż pożarna tutaj właśnie z Żuromina, która ugasiła ten pożar. Żeby nie straż, to byśmy byli wtedy stracili dach nad głową, majątek swojego życia. I to było bardzo straszne. O tym tak naprawdę, panie dyrektorze, to ja pamiętam każdego dnia. Nie ma dnia, żebym sobie tego zdarzenia nie przypomniał.
A czy jakieś inne rzeczy, jakieś inne działania, które miały jakby Państwa zdyskredytować w oczach opinii publicznej?
Panie dyrektorze, tak. Kiedyś pewni ludzie z Żuromina wynajęli na mnie biuro detektywistyczne. Chciano przez to biuro też zniszczyć mój zakład. Podejrzewam nawet, że użyto ciała osoby zmarłej do przeprowadzenia tej prowokacji. Ta prowokacja, panie dyrektorze, skończyła się na niczym. Także, ale próbowano.
Ale jednak próbowano. A czy inne tego typu sytuacje też się później zdarzały?
Tak, panie dyrektorze, był taki okres też, że założono mi sprawę poprzez prokuraturę na anonim, którą oczywiście wygrałem.
Rozumiem, że został Pan uniewinniony prawomocnie przez sąd, tak?
Tak, panie dyrektorze, zostałem uniewinniony.
A często też zdarza się w tym jakby, że próbuje się, jeżeli nie potrafi się zniszczyć firmę, to dotyka się ludzi osobiście. Czy w Państwa przypadku też tego typu sytuacje miały miejsce?
Tak, panie dyrektorze, to jest dla mnie może nawet najbardziej trudne do przeżycia, o czym teraz powiem, ale tak, ja doświadczam takich rzeczy, o które pan dyrektor pyta. Pewni ludzie z Żuromina mówili i mówią cały czas, że ja z żoną wziąłem rozwód, że moi synowie tutaj siedzący, Kuba i Kamil, to nie są moi synowie.
Czyli generalnie są to takie jakby chwyty poniżej pasa, już właściwie poniżej jakiegokolwiek poziomu, jak rozumiem, tak?
Ja panu dyrektorowi powiem tak, ja myślę o tym, że można konkurować, można robić różne rzeczy, ale nie powinno się dotykać rodziny.
Dotykać się rodziny, tak.
Rodzina to jest sprawa święta.
A jak jest z konkurencją na żuromińskim rynku? Czy chcecie Państwo coś powiedzieć na ten temat?
Panie dyrektorze, Ja odpowiem na to pytanie w ten sposób. O konkurencji to mówi się dobrze albo nie mówi się wcale. Więc ja tutaj nie chciałbym nic mówić.
Rozumiem i szanuję. A jakie są najważniejsze zasady w prowadzeniu Państwa w firmie? Co dla Państwa jest najważniejsze?
Panie dyrektorze, to jest bardzo mądre pytanie. Dla nas najważniejszym jest od samego początku do samego końca poszanowanie osoby zmarłej.
A jak jest, proszę Państwa, z kwestią szpitala w Żurominie? Bo wiemy, że w Polsce bardzo często szpitale w ramach swojej działalności korzystają z pomocy podmiotów zewnętrznych. Dotyczy to czy wyżywienia, czy też utrzymania czystości, ale wiemy też, że w przypadku śmierci pacjentów szpitali bardzo często korzystają też ze współpracy z zakładami pogrzebowymi. A jak to wygląda w Żurominie?
Panie dyrektorze, w Żurominie wygląda to w ten sposób, że jak rozpoczęła się pandemia covidowa, szpital miał trudności z poradzeniem sobie, z przechowywaniem osób zmarłych, z tego względu, że no niestety była większa umieralność. I wystąpił do zakładów pogrzebowych z zapytaniem ofertowym, czy taki zakład pogrzebowy zająłby się właśnie tym przechowywaniem osób zmarłych w szpitalu. Ja oczywiście też brałem udział, moja firma brała udział i szpital wybrał usługi właśnie od mojej firmy.
Rozumiem, że macie Państwo zawartą jakąś umowę ze szpitalem, tak?
Tak, panie dyrektorze, na podstawie właśnie tego została zawarta umowa ze szpitalem, która jest realizowana cały czas.
Ale jak rozumiem, rodzina ma całkowitą swobodę w wyborze zakładu pogrzebowego i tylko od niej zależy, który zakład pogrzebowy będzie wykonywał usługę dla rodziny, tak?
Tak, panie dyrektorze, my w sposób godny te ciała odbieramy, realizujemy, staramy się realizować jak najlepiej potrafimy tą umowę i nikogo nie namawiamy na to, ażeby korzystał z naszych usług. Ale jeżeli ktoś chce skorzystać, to jest tam zawsze milej i też taką usługę pogrzebową wykonujemy.
A jak Państwu układa się współpraca z parafiami w Żurominie, tutaj w powiecie żuromińskim, jeżeli chodzi o Państwa pracę?
Panie dyrektorze, ogólnie współpraca ze wszystkimi tutaj parafiami układa się bardzo dobrze. Nawet mogę Nawet mogę podać jeden przykład jednej parafii, parafia Zieluń, gdzie ksiądz proboszcz nie ma grabarza. Jeżeli ma pogrzeb w parafii, to nasza firma jedzie, wykopuje grób na cmentarzu, później ten grób też zasypuje i my od księdza w ramach dobrej współpracy i pomocy księdzu nie pobieramy od księdza żadnych opłat, robimy to za darmo.
Czyli generalnie, jakby podsumowując, ta współpraca tutaj ze wszystkim jest dobra, tak?
Tak, panie dyrektorze, staramy się, żeby była dobra.
Jedno, co tutaj u Państwa rzuca się też w oczy, to widzę, że na ścianie tutaj w biurze macie Państwo powieszonych wiele certyfikatów potwierdzających Państwa kompetencje i wysoką fachowość, tak? Może Pan coś, Panie Darku, więcej powie na ten temat, co tutaj u Państwa widzimy.
Panie dyrektorze, jestem już bardzo długo w branży pogrzebowej. Jestem też w organizacji właśnie tutaj u pana dyrektora i
Cały czas widzę Państwo staracie się podnosić jakby jakość usług, kwalifikacje.
staramy się, panie dyrektorze, brać udział w szkoleniach, które i pan dyrektor bardzo często organizuje, które są właśnie dla nas, że tak powiem, bardzo pomocne, za które bardzo dziękujemy i też z tego względu dostajemy też takie certyfikaty z tych szkoleń.
A coś jeszcze?
Panie dyrektorze, jeszcze tutaj mogę się pochwalić, że za pomoc w niektórych sprawach mam też podziękowanie od pana starosty żomińskiego, jak i również od pana dyrektora szpitala.
Na koniec chciałem Państwu bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie do Żuromina, że poświęciliście Państwo czas, żeby się ze mną spotkać i w związku z nadchodzącym rokiem 2024 życzyć Państwu wszystkiego najlepszego, przede wszystkim pogody ducha i łask Bożych. I z mojej strony jeszcze raz bardzo dziękuję.
Panie dyrektorze, ja bardzo dziękuję za życzenia. Bardzo również dziękuję za to, że pan dyrektor znalazł czas przed świętami, przyjechał do nas z Warszawy. Panie dyrektorze, nie ukrywam, że radość jest wielka, ponieważ uważam, że zostaliśmy tutaj przez pana dyrektora docenieni, że pan dyrektor przyjechał tutaj do nas, żeby odbył się ten wywiad. Panie dyrektorze, i chcę powiedzieć, że dla mnie to jest wielki zaszczyt, że jestem członkiem Instytutu Branży Pogrzebowej i Cmentarnej, której pan dyrektor jest szefem.
Nawet korzystając z okazji, życzę panu dyrektorowi, żeby ta organizacja cały czas się powiększała. Chociaż wiem doskonale, że to jest największa organizacja w Polsce. Chcę powiedzieć, że na pana dyrektora pomoc zawsze można liczyć. Nigdy pan dyrektor nie odmówił nikomu żadnej pomocy. Wiem to właśnie, ponieważ niekiedy do pana dyrektora dzwonię, niekiedy pan dyrektor nawet odbierze telefon w niedzielę, o każdej porze. Bardzo, panie dyrektorze, za wszystko przy tej okazji dzisiejszej dziękuję i życzę panu dyrektorowi jeszcze raz wszystkiego najlepszego na nowy rok.
Ja również dziękuję. Wszystkiego dobrego.